Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś dla Was kolejna bardzo smaczna i prosta w przygotowaniu sałatka. I tym razem jest to sałatka z sosem tzatziki, która super sprawdzi się na każdej imprezie i nie tylko, więc tutaj zamiast majonezu mamy sos tzatziki, który sobie bardzo dobrze poradził w tej sałatce. Jest ona fajna, prosta w przygotowaniu. Zapraszam na przepis. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Zaczynam od przygotowania sosu tzatziki. Mam tutaj 3 ogórki gruntowe. Dokładnie umyłam i ścieram na tarce o grubych oczkach. One bardzo dużo puszczą wody, dlatego odstawiam je na 15 minut. Można posolić i będę odciskać wodę. Tutaj już dokładnie odcisnęłam nadmiar wody. I teraz mogę dodać pozostałe składniki. Dodaję 2 ząbki czosnku. Na razie 1 łyżkę jogurtu greckiego. Zobaczymy, czy trzeba będzie więcej. Sól, pieprz. No i bardzo dokładnie wszystko mieszam i to jest sos. Teraz przygotowuję jakieś fajne, przezroczyste naczynie, dodaję wszystkie składniki i mam tutaj filet z kurczaka. Filet z kurczaka podsmażony, pokrojony w kostkę, przyprawiony m.in. przyprawa do kurczaka i dodaję pozostałe składniki. Czerwona cebula, która również została drobno pokrojona w kostkę. No i sos tzatziki, dość grubo, bo on tutaj nam zastępuje majonez. Rozprowadzam po całej powierzchni. Kolejny składnik kukurydza. Również rozprowadzam. Teraz dodaję por, który wcześniej lekko sparzyłam. Oczywiście już jest schłodzony. Rozprowadzam po całej sałatce. Jeśli macie sos tzatziki, może jeszcze go w tym miejscu położyć. Przyprawiałam sól, pieprz, no i jajka ugotowane na twardo, drobno pokrojone. Na koniec jakaś ozdoba, oczywiście dowolna. U mnie jest to sałata lodowa, którą układam dookoła i żeby było też kolorowo, coś czerwonego, to układam jeszcze paprykę. No i tak wygląda sałatka. Wszystkie smaki się muszą przegryźć, więc chowam ją do lodówki na kilka godzin. No i nie powinna sałatka puścić dużo wody, bo sos tzatziki starałam się właśnie, żeby nie miał dużo wody. I tak wygląda, jest gotowa. Polecam serdecznie.